Test zawiera piętnaście pytań. Na rozwiązanie testu jest przeznaczone dziesięć minut. Test jest jednokrotnego wyboru. Należy zakreślić kółkiem. Za każdą poprawną odpowiedź przyznajemy dwa punkty. W przypadku udzielonej złej odpowiedzi lub wskazanie więcej niż jednej odpowiedzi przyznajemy minus jeden punkt. W przypadku nieudzielenia odpowiedzi student otrzymuje zero. Maksymalna, maksymalnie można uzyskać trzydzieści. Poprawna dwa, brak odpowiedzi zero, niepoprawna lub więcej minus jeden. Kolega ma pytanie? Nie ma. Dobrze. W takim razie słuchajcie, rozpoczynamy pisać test, jak ostatnia osoba na sali będzie miała przed sobą kartkę. dziesięć minut odliczamy i jedno upomnienie, kolejna osoba wychodzi z sali, jak koleżanka powiedziała. Nie korzystamy z żadnych notatek, z żadnych telefonów ani innych urządzeń elektronicznych. Wszystko jasne? Dziękuję. Dobrze, słuchajcie. Już jesteśmy po podliczeniu punktów, ocenie waszych testów. Wypadliście naprawdę bardzo dobrze. Widać, widać, że słuchaliście to, co było na wykładach poprzednich pięciu, ale jak to jest z konkursami, trzeba wyłonić zwycięzców. Na tej edycji udało się wyłonić zwycięzców bez dogrywki, czyli już mamy trzy osoby, które zwyciężyły. Teraz się nie pomylę, na pewno jest dwóch chłopców i jedna dziewczynka.
I osobą, która zdobyła największą liczbę punktów, zapraszam, jest to student Krzysztof Kutyła. Zapraszam cię tutaj.
A pani może będzie wręczała.
Co?
Pani może będzie wręczała.
Pani, tak, tylko nie wszyscy przyjdą. Kolejna osoba, która zdobyła tyle samo punktów, dwie osoby, drugie i trzecie miejsce jest ex aequo, to jest Karolina Rejman. I ostatnia osoba, jak już wiecie, jest to chłopiec, na sali widzę, widzę, Michał Łoza. Michał i Karolina mieli po dwadzieścia jeden punktów, a jak się, Krzysztof miał dwadzieścia cztery na trzydzieści, więc brawo. Może pani wręczy.